Pragnę przedstawić nasze nowe mobilne centrum szkoleniowe Wilo, gdzie mamy zamontowane produkty w kategorii zimna woda i ogrzewanie, dzięki czemu możemy sprawnie dobrać odpowiednie urządzenie i ustawić punkt pracy, dzięki czemu nasza instalacja będzie działała zgodnie z wymaganiami. Prezentujemy produkty w kategorii technika domowa StarZ Nova T, Jonos Pico, pompa premium Stratos Pico, a także produkty w kategorii komercyjnej, inwestycyjnej Jonos Maxo, Stratos Maxo. Instalacja jest podłączona, instalacja jest działająca, dzięki czemu możemy ustawić i dobrać odpowiednią pompę do danej charakterystyki pracy. Po drugiej stronie naszego mobilnego centrum znajdują się pompy w kategorii zimna woda. Prezentujemy centralę deszczową Rain jeden, dzięki której możemy zagospodarować wodę deszczową, dzięki czemu nasza inwestycja jest eko. Możemy tutaj znaleźć pompę trzycalową głębinową z przetwornicą częstotliwości, dzięki czemu nie potrzebujemy dodatkowego zbiornika i mamy stabilne ciśnienie w naszym domu. Wspieramy naszych klientów Wilo, oferując takie programy jak dobór pompy kropka p l, dzięki którym klient może dobrać pompę głębinową, pompę obiegową, a także pompę do cyrkulacji odpowiednią do danej instalacji i inwestycji.